Podcast geopolityczny. Przy mikrofonie Leszek Sykulski. Witam Państwa serdecznie. W dzisiejszym odcinku o ogłoszeniu relokacji personelu i sprzętu wojskowego Stanów Zjednoczonych z lotniska Rzeszów-Jasionka, relokacji do innych miejsc w Polsce. Co to oznacza wszystko dla bezpieczeństwa Polski, co to oznacza dla całej geostrategii Stanów Zjednoczonych i czy dojdzie do ziszczenia się marzenia prezydenta Andrzeja Dudy o Forcie Trump w Polsce. Drugi temat bardzo istotny to zapowiadające się, zapowiadane już na najbliższą sobotę rokowania amerykańsko-irańskie w Omanie. Przybliżę Państwu nieco kulisów, kto będzie tam obradował, jakie, dlaczego Oman, a nie Zjednoczone Emiraty Arabskie, czego się możemy po tym spodziewać. No i wreszcie związany po części z tym drugim tematem, temat ostatni, to jest odrzucenie wezwania do dżihadu przeciwko Izraelowi przez wielkiego muftiego Egiptu, najwyższy autorytet religijny w tym państwie. Przyjrzę się tutaj położeniu narodu palestyńskiego i reakcji świata muzułmańskiego właśnie na los Palestyńczyków i to oczywiście też no, skłania do postawienia pytania, jak dzisiaj wygląda elastyczność polityki Izraela, czy Izrael dzisiaj jest rzeczywiście także w tym sensie dyplomatycznym, politycznym lepiej przygotowany do ewentualnego uderzenia na Iran niż było to chociażby dekadę temu. Zachęcam Państwa do subskrypcji mojego kanału, do naciśnięcia przycisku dzwonka, aby być na bieżąco. Zachęcam do wspierania kanału, do komentowania, lajkowania i udostępniania linków w mediach społecznościowych. Przechodzę do pierwszego tematu. Dowództwo Armii Stanów Zjednoczonych w Europie i Afryce ogłosiło planową relokację amerykańskiego personelu i sprzętu wojskowego, który dotychczas stacjonował, był dyslokowany w podrzeszowskim lotnisku w Jasionce. Ta relokacja, jak to określono, ma następować do innych miejsc w Polsce, jakich tego nie doprecyzowano. Jak podkreślono w tym oficjalnym komunikacie opublikowanym siódmego kwietnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku na stronie internetowej wspomnianego przeze mnie dowództwa, ta relokacja, to przeniesienie personelu i sprzętu wojskowego U S A ma być, jak i tutaj cytat, częścią szerszej strategii optymalizowania amerykańskich operacji wojskowych, poprawienia wsparcia sojuszników i partnerów przy jednoczesnym zwiększeniu wydajności. Koniec cytatu. Dodano jeszcze, że ta decyzja ma, cytuję, odzwierciedlać <clears throat> miesiące ocen i planowania. I tutaj koniec cytatu.
To wszystko zdaniem amerykańskiego dowództwa miało być uzgodnione z Polską, miało być przeprowadzone w koordynacji z polskimi gospodarzami, a także innymi członkami NATO. Warto tutaj dodać, myślę, że dla stałych widzów, słuchaczy podcastu geopolitycznego nie jest to absolutnie żadna tajemnica, że Jasionka, lotnisko Rzeszów Jasionka jest kluczowe dla wsparcia Ukrainy. Było przez ostatnie trzy lata, ponad trzy lata wykorzystywane do dostarczania setek tysięcy ton sprzętu wojskowego dla, dla Ukrainy i nie tylko zresztą sprzętu wojskowego. Było także ważnym ośrodkiem rozpoznania dla Stanów Zjednoczonych i dla Sojuszu Północnoatlantyckiego. Co to oznacza? No myślę, że nie trzeba tego doprecyzowywać. Jaka jest, no można powiedzieć, przyszłość tego, tego lotniska? Ono ma być pod kierownictwem Polski i innych krajów NATO. Mówi się tutaj między innymi o Wielkiej Brytanii i o Norwegii, nadal wykorzystywane do pomocy militarnej <clears throat> Ukrainie. Niemniej jednak nie da się nie zauważyć, że wycofanie się Amerykanów jest ściśle związane z osłabieniem pomocy militarnej dla tego, amerykańskiej dla, dla Ukrainy. Tego no, można oczywiście mówić tutaj bardzo różne rzeczy w mediach, można stosować różnego rodzaju zabiegi retoryczne, erystyczne, natomiast no, tego się nie da po prostu już zamazać. Widać, że następuje reorientacja geostrategiczna Stanów Zjednoczonych. Co to oznacza, że Stanom Zjednoczonym potrzebna jest strategia optymalizowania amerykańskich operacji wojskowych? No to oznacza, szanowni państwo, że interes, mówiąc już takim prostym językiem, że główne interesy geostrategiczne Stanów Zjednoczonych są poza Europą. To jest Bliski Wschód i oczywiście Indo-Pacyfik, to jest cieśnina tajwańska, to jest kwestia programu nuklearnego Iranu. O tym już wielokrotnie w podcaście geopolitycznym mówiłem, to jest potwierdzenie. Oczywiście na dziś mówienie o tym, że Amerykanie się całkowicie wycofują z Polski, byłoby wielkim nadużyciem, byłoby na ten czas <clears throat> po prostu nieprawdziwe, nie, nie mające podstaw w rzeczywistości. Można tutaj mówić o y, zmianie miejsca dyslokacji, można mówić o tej relokacji, popularny termin. Niemniej jednak no, trzeba jasno powiedzieć, że Amerykanie wygaszają swoje zaangażowanie, wygaszają swoje zaangażowanie w pomoc Ukrainie i wygaszają swoje zaangażowanie na tak zwanej wschodniej flance NATO. To wszystko koresponduje z wypowiedziami i samego Donalda Trumpa, i jego najbliższego otoczenia. Jeśli posłuchamy Marco Rubio, jeśli posłuchamy J D Vance'a, widać tę chęć do normalizacji relacji z Rosją z jednej strony, z drugiej strony widać to bardzo mocne antychińskie nastawienie i chęć radykalnego no można powiedzieć, rozwiązania programu nuklearnego Iranu, no bo trudno to inaczej określić. Do tego tematu jeszcze wrócę w dzisiejszym, w dzisiejszym odcinku. Spójrzmy, jak wygląda obecność Stanów Zjednoczonych na dziś, jak wygląda ta, ten stan na początek dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Obecnie w Europie stacjonuje około osiemdziesięciu czterech tysięcy amerykańskich żołnierzy. W Polsce szacuje się, że to jest około dziesięć tysięcy. Przy czym kontyngent amerykański nie jest kontyngentem stałym. I tutaj dochodzimy do clou, do tego tematu dzisiejszego odcinka. Fort Trump, ta idea prezydenta Andrzeja Dudy, aby Amerykanie stworzyli stały kontyngent, najlepiej właśnie, który włączałby jakąś ciężką dywizję, a przynajmniej ciężkie brygady amerykańskie, pancerne, zmechanizowane. I, i ten pomysł z czasu pierwszej kadencji prezydenckiej Donalda Trumpa z lat dwa tysiące siedemnasty do dwa tysiące dwudziestego pierwszego po prostu był od samego początku wielką iluzją. Od samego początku ja mówiłem, że na to szans nie ma. Powoływałem się między innymi na generała Bena Hodgesa, który mówił, że szans na coś takiego nie ma, ponieważ Amerykanie nie, zwiąż- nie zwiążą sobie rąk, mówiąc prostym językiem, nie wyzbędą się elastyczności i pewnej swobody manewru istotnej w dynamice stosunków międzynarodowych, które się po prostu policentryzują, stają się, świat się staje multipolarny, Amerykanie nie będą sobie wiązać rąk, stąd właśnie w Jasionce stacjonowali amerykańscy spadochroniarze, jednostki powietrzno-desantowe, które łatwo zrolować, używając tego natowskiego języka, tego żargonu wojskowego. Tak, tego typu jednostki jest łatwo zrolować, łatwo je wyprowadzić za linię Wisły, oczywiście na zachód od linii, linii Wisły, a dalej oczywiście także do, do Niemiec, gdzie w Niemczech, jeżeli chodzi o stacjonowanie, stacjonowanie wojsk, wojsk amerykańskich, szacuje się, że na dziś ten kontyngent amerykański w Republice Federalnej Niemiec to jest około trzydziestu siedmiu tysięcy żołnierzy. Jeśli chodzi o kraje, gdzie jest jeszcze więcej tych żołnierzy niż w Polsce, no to na pewno Włochy to jest około trzynastu tysięcy. trzynastu tysięcy. No, musimy sobie też zdawać sprawę, że ten element wzmacniania obecności amerykańskiej, który wywoływał tak wielki entuzjazm w Polsce po lutym, po dwudziestego czwartego lutego dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, był czasowy. To jest kontyngent rotacyjny. To jest kontyngent rotacyjny. A wojska amerykańskie oczywiście w Europie stacjonują od końca drugiej wojny światowej. Ich liczebność się bardzo zmieniała. To jest bardzo elastyczne na przestrzeni dekad. Szacuje się, że ten taki szczytowy pułap liczebności wojsk amerykańskich to były koniec lat pięćdziesiątych i poziom wtedy szacowany jest na czterysta siedem, około czterystu siedemdziesięciu pięciu tysięcy żołnierzy. No, oczywiście wtedy to był kluczowy element odstraszania NATO, oczywiście potencjał nuklearny Stanów Zjednoczonych, no i ta obecność blisko pół miliona żołnierzy w samej Europie.
Natomiast obecnie widać wielką chęć do tego, do tej redukcji. Już zresztą ta, ta redukcja następuje w pewnym szczytowym okresie po dwudziestym drugim roku. Widzieliśmy, że ten, że, że ten kontyngent amerykański w Europie no, wynosił nawet około stu pięciu tysięcy żołnierzy, tak przynajmniej twierdzi amerykański ośrodek ekspercki Council on Foreign Relations i tak rzeczywiście widać, że jest to trend malejący. Jeżeli chodzi o arsenał jądrowy Stanów Zjednoczonych w Europie, to szacuje się, że Amerykanie na dziś przechowują na starym kontynencie około stu bomb B sześćdziesiąt jeden i one są dyslokowane w takich krajach jak Belgia, Turcja, Holandia, Niemcy, Włochy. Oczywiście nie muszę Państwu mówić, że żadna z tych bomb nie może być użyta bez zgody Stanów Zjednoczonych. Ten przysłowiowy czerwony guzik, który uruchamia całą procedurę, te kody, które uruchamiają procedurę użycia broni jądrowej, znajdują się w Stanach Zjednoczonych i co do tego nie ma tutaj żadnej wątpliwości. Patrząc na bazy wojskowe, już nie patrząc na, w tych, w, w, przez pryzmat liczby żołnierzy, czy tam liczby bomb, czy ilości bomb, ale patrząc na liczbę baz wojskowych, szacuje się, że w Europie obecnie jest nieco ponad czterdzieści takich amerykańskich baz, baz wojskowych. Głównie to są oczywiście Niemcy, Włochy i Wielka Brytania. Są to w tych krajach, są to siły rozmieszczone na stałe i to jest wielka różnica. Prezydent Andrzej Duda łudził się, miał taką iluzję, że można doprowadzić do powtórki z Niemiec czy z Włoch w Polsce, że stworzenie Fortu Trump będzie takim swoistym, no ja bym to nazwał nawet takim punktem szantażu dla Amerykanów, no bo gdyby doszło do jakiejkolwiek, jakiegokolwiek wzrostu napięcia geostrategicznego w naszej części Europy, no to tutaj zawsze polscy politycy w Polsce mogliby mówić o tym, że no przecież Polska nie zostanie zaatakowana, bo, bo są, jest tutaj stała baza wojsk amerykańskich i atak na Polskę oznaczałby zagrożenie tych wojsk amerykańskich. No Amerykanie nie są tacy naiwni, żeby tworzyć stałą bazę, żeby tworzyć jakiś Fort Trump. To oczywiście Była, był zabieg czysto P R-owy. W mojej ocenie od samego początku, jak mówiłem, nie było takiej opcji, aby Amerykanie tak sobie związali ręce, tym bardziej, że doskonale wiedzą, jakie są zapisy aktu stanowiącego NATO Rosja z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku, wiedzą, jakie były zapisy podpisane w Paryżu, wiedzą, jakie są oczekiwania Rosji. Rosja Stanom Zjednoczonym jest zwyczajnie potrzebna, Rosja ma olbrzymi potencjał, nie tylko jeżeli chodzi o kwestie militarne, ale także potencjał potężny, wywiadowczy. Wiemy, że siły zbrojne Rzeczypospolitej Polskiej zostały bardzo mocno rozbrojone. Wywiad państwa polskiego został bardzo mocno podporządkowany, bardzo mocno, został po prostu podporządkowany interesom Stanów Zjednoczonych w dużej mierze, czego świadectwem jest przyjęcie piętnastu milionów dolarów gotówką w dwa tysiące trzecim roku za utworzenie tajnego eksterytorialnego więzienia C I A w Starych Kiejkutach, w Ośrodku Kształcenia Kadr Wywiadu. No nikt nie ma co do tego wątpliwości, że Polska nie jest traktowana podmiotowo. Zresztą ten obrazek, to zdjęcie z pierwszej kadencji Trumpa podczas wizyty prezydenta Andrzeja Dudy, kiedy Trump siedział rozpostarty wygodnie za swoim biurkiem, a Andrzej Duda gdzieś pochylony, skurczony, pochylał się nad dokumentem, no też pokazuje jasno ten, ten, no można powiedzieć, ten, ten stosunek Stanów Zjednoczonych do Polski i realne relacje, realną siłę czy realną słabość państwa polskiego w tym, w tym całym układzie. Musimy sobie zdawać sprawę z tego, że Amerykanie w każdej chwili są w stanie zrolować swoje obec- swoją obecność w Polsce. Jeżeli chodzi o tę dokładną relokację jednostki jed-, tych, tych żołnierzy z Jasionki, myślę, że trafią na zachód od Wisły, ewentualne ich przerzucenie, ich dy-, zmiana miejsca dyslokacji do Niemiec to jest kwestia naprawdę bardzo krótkiego czasu. Gdyby doszło do jakichkolwiek większych tutaj gróźb związanych ze zmianami geostrategicznymi w tej części Europy. Myślę, że Państwo wiecie, o co, o co chodzi. Oczywiście ta baza w Redzikowie, otwarta całkiem niedawno i, i, te, i to wysunięte dowództwo piątego Korpusu Sił Lądowych Stanów Zjednoczonych w Poznaniu, to są takie jednostki, które Stany Zjednoczone mogą pozostawić. Natomiast to, co się znajduje właśnie na wschód od Wisły, też patrząc i uwzględniając plany NATO, plany obrony tak zwanej wschodniej flanki NATO, no jasno, to daje jasny sygnał. No to jest tak mocny sygnał, to wycofanie Amerykanów z Jasionki, że no trudno tego, trudno to absolutnie lekceważyć. Wiadomo, że tutaj i pan prezydent Polski, i wielu innych polityków no będą robić dobrą minę do złej gry. No i mamy oficjalny komunikat Sztabu Generalnego Wojska Polskiego, który zapewnia, że to nie jest wycofanie wojsk amerykańskich. No ale no trudno nie odnieść wrażenia, że to jest właśnie taka próba maskowania tej rzeczywistości. Widać, że Amerykanie mają zupełnie gdzie indziej interesy, a Polska, wkładąc te wszystkie jajka do jednego koszyka, wieszając bezpieczeństwo państwa polskiego na klamce w Waszyngtonie, zostaje, no właśnie z czym zostaje dzisiaj? No na pewno nie z Fortem Trump. Już w najbliższą sobotę, dwunastego kwietnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku, ma dojść do spotkania wysokich rangą przedstawicieli Waszyngtonu z jednej strony i Teheranu z drugiej. Miejscem mediacji, miejscem obrad właśnie tych przedstawicieli ma być Oman. No i to jest niezwykle istotne, jeżeli chodzi o całą układankę geostrategiczną, ponieważ jeżeli delegacja Teheranu nie sprosta oczekiwaniom Donalda Trumpa, wówczas zresztą zgodnie z jego samymi zapowiedziami może się spodziewać ataku militarnego i taki atak no, ma, miałby wszelkie, że tak powiem, predyspozycje, wszelkie cechy tego, żeby być tym przysłowiowym strategicznym game changerem, jeśli chodzi o mm, sytuację i tę architekturę bezpieczeństwa na Bliskim Wschodzie. Byłby to czynnik zmiany, byłby to czynnik bardzo głębokiej zmiany. Jeżeli chodzi o mm, przygotowania, no to widać, że wszystko było konsultowane z, premier, z premierem Benjaminem Netanyahu, który w poniedziałek gościł w Waszyngtonie. Co do tego nie ma żadnych wątpliwości, że Izrael postawił swoje oczekiwania, żeby nie powiedzieć żądania. Pytanie oczywiście, dlaczego jest wybrany Oman, a nie na przykład Zjednoczone Emiraty Arabskie, bo to też jest ważna sprawa. Wydaje się, że to jest taki niewiele kosztujący administrację Trumpa gest w stronę Iranu. To jest właściwie nawet nie gest w stronę Iranu, co taki gest w stronę własnej opinii publicznej i swoich sojuszników jeszcze, tych, którzy zostali przy Stanach Zjednoczonych po tych ostatnich wydarzeniach. Wiemy doskonale, że no Zjednoczone Emiraty Arabskie chciały być takim pośrednikiem, natomiast wiemy, że jest to jeden z tych, jedno z tych państw, które normalizowało swoje relacje z Izraelem kilka lat temu, te słynne porozumienia abrahamowe, których akuszerem był zresztą sam Donald Trump w trakcie pierwszej swojej kadencji. No i to w żaden sposób nie odpowiadało Iran, Iranowi. To Oman prawdopodobnie wskazał szef irańskiej dyplomacji Abbas Araghchi, który zresztą no, podkreślał to w swoich mediach społecznościowych i prawdopodobnie Amerykanie zgodzili się na to, chcąc właśnie pokazać swojej opinii publicznej, swoim sojusznikom, kolektywnemu Zachodowi, że mają dobre, dobre intencje. Zresztą szef omańskiej dyplomacji Badr bin Hamad al-Busaidi to jest człowiek wykształcony na Zachodzie, człowiek, który ukończył Uniwersytet Oksfordzki. Jest to jak najbardziej, że tak powiem, postać strawna dla amerykańskiej, amerykańskiej dyplomacji. Kto ma być ze strony Stanów Zjednoczonych? Według no, tych nieoficjalnych na razie informacji ma być to Steve Witkoff, ten specjalny wysłannik Donalda Trumpa na Bliski Wschód, człowiek, który zresztą prowadził, prowadził tę misję w Moskwie, rozmawiał z samym Władimirem, Władimirem Putinem w połowie marca bieżącego roku. Jeżeli chodzi o stronę irańską, no to właśnie tutaj minister Arakci ma być, ma być takim rozmówcą dla, dla Stanów Zjednoczonych. Warto dodać, że Stany Zjednoczone i Islamska Republika Iranu nie utrzymuje oficjalnych stosunków od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku. No, relacje zostały rok po, po tej rewolucji islamskiej w Iranie zerwane, natomiast te bezpośrednie kontakty już się wcześniej zdarzały w trakcie kadencji Bidena. Oczywiście były, tam była próba odwrócenia tego zerwanego porozumienia nuklearnego. Nic z tego oczywiście nie wyszło. Niemniej jednak takie, takie kontakty przynajmniej pośrednie były. Co do Omanu, no to też warto jeszcze oczywiście podkreślić, że tam odbywały się istotne negocjacje dwa lata temu, kiedy Chińska Republika Ludowa występowała jako mediator między Arabią Saudyjską a Iranem. No doszło do takiego porozumienia, które bardzo zaniepokoiło Izrael. Zresztą Stany Zjednoczone również i podkopały jeszcze bardziej zaufanie do Mohammada bin Salmana, tego młodego następcy tronu w Arabii Saudyjskiej. Te relacje Bidena z Salmanem no nie były najlepsze, mówiąc delikatnie wtedy. Natomiast no, w tym kontekście też warto, warto oczywiście powiedzieć, że to jest takie symboliczne też miejsce, jeśli chodzi o ten Oman. Jeżeli do tych negocjacji, jeżeli te negocjacje nie przyniosą żadnych realnych owoców, jeżeli nie dojdzie do jakiejś próby powrotu do J C P O A, czyli do tego porozumienia nuklearnego zawartego jeszcze za czasów Baracka Obamy, a zerwanego za jednostronnie przez Trumpa w czasie pierwszej kadencji prezydenckiej, no to wówczas wszystkie opcje są na stole. Wszystkie opcje są na stole. I teraz warto przyjrzeć się doniesieniom amerykańskich, nawet nie tyle mediów, co ośrodków eksperckich, think tanków tamtejszych. Jest taki think tank dość bliski Donaldowi Trumpowi, nazywa się Foundation for Defense and Democracies, F D D w skrócie, który podpowiada Donaldowi Trumpowi, że jak to określono, Iran musi zrezygnować z szerzenia ideologii rewolucyjnej w regionie. Taki zapis w ogóle znajduje się w tych wskazaniach tego, tego ośrodka eksperckiego. No to oznaczałoby tak naprawdę wyrzeczenie się jakichkolwiek zdolności, chęci do wspierania palestyńskiego Hamasu, libańskiego Hezbollahu czy jemeńskich Hutich. Osobiście bardzo wątpię w to, aby Teheran zgodził się na, na coś takiego. Tym bardziej, że strona amerykańska i w ogóle te, ci najbliżsi doradcy Trumpa kierują się zasadą całkowitego braku zaufania dla rządu ajatollahów, to widać. I to ewentualne nowe porozumienie nuklearne moim zdaniem byłoby czymś zupełnie innym niż J C P O A, ten skrót od tego nazwy porozumienia nuklearnego, które wcześniej zostało wynegocjowane. Chodziło o to, aby wymóc na Iranie zgodę na to, aby w każdym momencie i w każdym miejscu można było dokonać kontroli, czy Irańczycy wykonują swoje zobowiązania. No i na taki, myślę, że na takie diktum Teheran się po prostu nie zgodzi. To są warunki zaporowe, moim zdaniem, że jeżeli dojdzie do fiaska rozmów, rozmów w Omanie, no to oznaczać to będzie, że Iran stanie w obliczu realnej, bardzo realnej groźby militarnego ataku Amerykanów i Izraelczyków. Wiemy, że na Bliski Wschód płynie już drugi lotniskowiec amerykański, że Amerykanie rozważają właśnie to rolowanie swojej obecności w Europie w kontekście zmiany operacyjnych priorytetów, że tak to, że tak to określimy. No i widać, że także Izrael bardzo skutecznie, bardzo skutecznie osłabił, w dużej mierze osłabił sojuszników, sojuszników Iranu, tych szyickich sojuszników Hezbollah, Hamas. W, także to wtargnięcie do Syrii było bardzo znaczące. Pytanie, kto dzisiaj w regionie jest w stanie pomóc Iranowi, patrząc na los Palestyńczyków i to, że świat arabski, czy nawet jeszcze szerzej świat islamu w dużej mierze patrzył biernie, no bo nie, nie liczę tych pohukiwań oczywiście w mediach i, i, i tak dalej, tych bardzo mocnych słów rzucanych, no, najczęściej na wiatr. Realna pomoc przecież nie przyszła i też trzeba mieć to na uwadze, o tym za chwilę jeszcze, jeszcze powiem. Groźba wojny z Iranem be, oczywiście stawia kilka pytań. Jaka broń zostanie użyta? Czy zgodnie z tymi zapowiedziami izraelskich polityków i wojskowych dojdzie do użycia broni, której jeszcze nigdy nikt na świecie nie użył? Pytanie, jaka to jest broń? Takie zapowiedzi kilka lat temu padały ze strony izraelskich wojskowych. O tym, że Izrael jest gotowy, mówił między innymi generał Kochawi i, i wielu innych zresztą przedstawicieli Amery- tego izraelskiego establishmentu wojskowego. Natomiast drugie pytanie, co to oznacza dla gospodarki światowej? Na pewno byłoby to postawienie kropki nad i, tym przypieczętowanie końca globalizacji, tej jakiej znamy. To jest kwestia zaburzenia całkowitego sporej części istotnych dróg morskich, tych najbardziej strategicznych, jeśli chodzi o obieg handlu międzynarodowego. Analizując całą sytuację wokół Iranu, tę groźbę ataku izraelsko-amerykańskiego, no nie sposób nie zadać sobie pytanie, jak mogą zareagować nie tylko takie państwa jak Chińska Republika Ludowa czy Rosja. O tym już zresztą po części mówiłem w, pod, w podcaście geopolitycznym, wskazując na te na te porozu- znaczy na razie, na, na razie nie porozumienia, ale na te bardzo zaawansowane rozmowy amerykańsko-rosyjskie i być może jakiś, jakąś formę dealu, jakąś formę takiego, takiej transakcji między geopolitycznej między Stanami Zjednoczonymi a Rosją, gdzie Rosja uzyskałaby swobodę działań w Europie Wschodniej, w znaczeniu oczywiście geostrategicznym, a Stany Zjednoczone chciałyby zachowania pewnej neutralności Rosji w obliczu potencjalnego uderzeniu na, uderzenia na Iran. Czy tak się stanie? No trudno dzisiaj powiedzieć, ale taki scenariusz należy oczywiście wziąć również pod uwagę jako jeden z możliwych wariantów tych scenariuszy ewentualnościowych. Co do samej sytuacji Iranu, myślę, że tutaj warto spojrzeć na obecne położenie Palestyńczyków. To jest bardzo istotne, jeżeli spojrzymy, przeanalizujemy to, co się dzieje w strefie Gazy i reakcję świata islamu, no to to nie pozostawia żadnych wątpliwości co do tego, że dzisiaj Izrael jest w znacznie, w znacznie lepszej sytuacji niż był jeszcze dekadę temu. Dzięki Donaldowi Trumpowi, dzięki jego pierwszej kadencji, dzięki porozumieniom abrahamowym, dzięki oczywiście sprawności także i dyplomacji, i wywiadu izraelskiego, dzisiaj świat arabski, czy szerzej świat muzułmański jest bardzo mocno podzielony co do sposobu, w jaki reagować na to, co się dzieje w strefie Gazy. I dlaczego o tym mówię? Mówię o tym w kontekście ostatniego wystąpienia wielkiego muftiego Egiptu, który odrzucił, szanowni państwo, wezwanie do dżihadu przeciwko Izraelowi, traktując je jako, uwaga, cytuję, nieodpowiedzialne. Jako nieodpowiedzialne. Wielki mufti Egiptu, szejk Nazir Ayad, potępił fatwę, która została wydana przez katarski Międzynarodowy Związek Uczonych Muzułmańskich, który wzywał muzułmanów do prowadzenia dżihadu przeciwko Izraelowi w związku z tym, co się dzieje obecnie w strefie Gazy. Szejk, ten, ten właśnie wielki mufti Egiptu, Ayad, nazwał tę fatwę nieodpowiedzialną i co więcej uznał to za naruszenie zasad szariatu. Ta fatwa wydana przez Związek Uczonych Muzułmańskich, który mieści się w Katarze, głosiła, że każdy zdolny do działań muzułmanin zdrowy ma religijny obowiązek walki z Izraelem i zażądała zresztą ta, ta, zażądał ten związek, aby państwa muzułmańskie natychmiast interweniowały zbrojnie, gospodarczo i politycznie, aby powstrzymać, powstrzymać te działania Izraela przeciwko Palestyńczykom. Także tam była, był postulat izolowania oble- czy oblężenia wręcz tego Iz- Izraela. Natomiast warto zauważyć, że po tej właśnie fatwie tak naprawdę nic się nie zmieniło. Absolutny, można powiedzieć, brak wsparcia ze strony rządów arabskich, ze, ze strony rządów islamskich dla strefy Gazy, dla narodu palestyńskiego. To, to widać zresztą, Państwo widzicie, nawet mimo tych wszystkich takich buńczucznych wypowiedzi, często bardzo no, takich dosadnych prezydenta Recepa Erdoğana, prezydenta Turcji. No, Turcja również nie, nie kiwnęła palcem, można powiedzieć, realnie, jeżeli chodzi o los, los Palestyńczyków. Więc musimy sobie zdawać sprawę, że to, co powiedział Mufti Ayad, najwyższy autorytet religijny w Egipcie, bo dodajmy, że to jest rzeczywiście najwyższy autorytet religijny w Egipcie, to jest odrzucenie tego, tego wezwania. Widać, że nie ma tutaj żadnej solidarności państw muzułmańskich. Co więcej, nawet jeśli spojrzymy na salafitów w Egipcie i na takich duchowych przywódców jak Yasser Burhami, to ten człowiek również potępił fatwę i powołał się, co ciekawe, na traktat pokojowy zawarty przez Egipt z Izraelem w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym roku. To pokazuje, jak bardzo zmieniła się układanka geostrategiczna na Bliskim Wschodzie, jak wielką swobodę dzisiaj uzyskał Izrael dla swoich działań przeciwko nie tylko Palestyńczykom, ale przeciwko szyickim sojusznikom Iranu. Dziękuję Państwu za uwagę.